Cześć, witajcie w moim najnowszym vlogu. E, tym razem trochę nietypowo będę starał się robić takie serie, do których, że tak powiem, jeszcze nie wymyśliłem nazw, ale w tej serii, że tak powiem, w tej serii vlogów będę wam pokazywał różne moje prace, gotowe już, albo i nie, <laughs> bo dzisiaj też taką mam akurat nieukończoną, w której pokażę wam właśnie, może nie jak powstawała ta praca, ale jakich mediów używałem, jakich technik. I będę wam pokazywał i te prace, i te właśnie media, których używałem. Przy okazji powiem wam, używam teraz nowej, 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 starej kamery, która dzięki Bogu teraz ma opcję właśnie wyostrzania, czyli mogę wam dokładnie pokazać detale już w dobrej jakości, nie, nie w takie jak poprzednio, chociaż też nie było to takie złe. I także chciałem wam pokazać na kilku przykładach właśnie moich prac, jakich mediów używam. Pierwszą, jaką wam pokażę, jest taki trochę niestandardowy projekt <laughs> użycia starego, starego mikrofonu na mojej pracy. Tutaj są, jest kabel przycięty, ale zrobiłem taki właśnie efekt, jak gdyby ten kabel dalej się tam ciągnął. No i jest napis Life is a song, czyli życie jest muzyką, <clears throat> czy melodią, czy no, coś w tym stylu. Każdy może to uznać według własnego, własnego doświadczenia. Także są tutaj nutki, są, jest maska, to jest ta maska. Nałożyłem ją w paście strukturalnej, a później to wszystko kolorowałem. Także jak tutaj widzicie, to się mieni tak większość złotem, ale jest też kolor niebieski przebija. Boki są pomalowane na czarno, fajnie to później trochę kontrastuje. A <laughs> to To, to jest metalowe, metalowa obudowa od pamięci RAM z mojego starego komputera. Oczywiście tą pamięć sobie odłożyłem i, i, no i tak, tak czułem, że właśnie <laughs> gdzieś uda mi się ją wykorzystać. Także to jest jako taka ramka pod, pod ten napis. No do tego zakupiłem nutki, bo akurat nie miałem na stanie, ale takie fajne nutki e, odpowiadające do tematyki pracy, prawda? Także pokażę Wam, e, czego użyłem właśnie tej maski, którą Wam wcześniej pokazałem. E, następnie, że tak powiem, w kolejności, w jakiej ich używałem, pokażę Wam. Następnie użyłem e, mgiełki Lindy z Stamp, Stamp Gang Starburst, która się nazywa Tiffany Low Blue. Tiffany Low Blue. <laughs> Fajny, bardzo fajny kolor, już trochę mi jej wyszło. Zresztą tutaj można zobaczyć. Mhm. I teraz, kiedy posłużyłem już tą warstwę, dodałem z kuleczką, dodałem mgiełki Aedy Fertini Arts Pearl Old Gold, czyli perłowe stare złoto. I ono naprawdę świetny efekt daje. Zresztą ogólnie wszystkie mgiełki z tej, z tej serii perłowych właśnie Fertini Arts dają fajny, fajny efekt, fajne, fajne złocenia. I właśnie po nałożeniu, po psikaniu tym, żeby to wszystko jak gdyby ładnie rozprowadzić pod na tej pracy, użyłem też mgiełki właśnie Lindy Stamp Gang Starburst Frozen Jack Frost. Frozen Jack Frost, czyli taki zimowy, zimowy kolor biały, prawda? <laughs> Ale świetne do, do mieszania kolorów, czyli do, do miksowania kilku kolorów. Wtedy one tak jakby razem się ładnie rozprowadzają i są to przejścia tonalne właśnie takie bardzo fajne. E, także to jest ta mgiełka. E, nutki są czarnym gesem pomalowane. Nie chciałem tam już w sumie niczego dodać, bo ta praca i tak sama świeci w sobie <laughs> już mocno dzięki, dzięki tym mgiełkom. Natomiast właśnie ta, ta, ta ramka, powiedzmy, jest pokolorowana. Zresztą nie tylko ta ramka, bo, bo także te, te, te kable są pokolorowane woskiem opalizującym firmy Creative Expressions. Może wam to pokażę tak, żeby było widać. Firmy Creative Expressions i to jest wosk opalizujący brązowy. Teraz wam pokażę, jak on wygląda.
No, zresztą już tutaj widać. I ma ten zapach taki fajny. <laughs> Mhm. I, i właśnie te, te woski dodają całkiem fajnego uroku pracy. Yy, tutaj jeszcze miałem takie fajne naklejki okrągłe. Chciałem zrobić jak gdyby taki efekt właśnie rozprzestrzeniania się dźwięku, nie wiem, coś takiego miałem na myśli. A, i to jeszcze podciągnąłem, lekko podkolorowałem złotą, złotym woskiem. Light Gold bodajże on się nazywał. Mhm. A tutaj te kropki to są, to są pineski. Ponieważ ten kabel, on był taki mocno zwinięty na początku i nie chciał się rozprostować, nie chciał się dobrze przykleić, więc musiałem użyć właśnie tych pinesek do, do dokładnego przytrzymania, przyklejenia zresztą. A, a później te pineski pomalowałem na czarno i użyłem Glossy Accent dla nadania takiego fajnego połysku. Dzięki temu właśnie tak ta czerń, czerń też się trochę wyróżnia bardziej. Zresztą możecie zobaczyć, że ona tak fajnie odbija. Odbija światło nawet. Także to jest jedna z moich prac, które chciałem Wam pokazać i, i media, dzięki którym właśnie ją stworzyłem. No, oczywiście główną rolę gra tu mikrofon, który można włączyć i wyłączyć, ale oczywiście to mu nic nie da już. A to, zresztą już widzieliście chyba wcześniej na moim, jednym z moich vlogów, na dosyć dużej Blade Ramie, yy, kontroler do gier yy, na, na komputer, na P C, yy, ale też yy, właśnie coś się z nim stało, jak dosyć długo go używałem i to całkiem spory czas temu, bo też mi właśnie przeleżał w szafce, bo a nuż, a może coś tam jeszcze zacznie działać, a, a dopiero niedawno pomyślałem, że właśnie można by coś z tego zrobić fajnego. I tak samo tutaj właśnie ten kabel jest poprowadzany dla takiego właśnie y, złudzenia, jak gdyby, no może nie złudzenia, tylko po prostu, żeby fajny efekt był, żeby to nie był tylko ten pad, tylko... I tutaj jak widzicie też użyłem tej, tej samej maski, co, co wtedy. I użyłem najpierw tej pasty strukturalnej na samym płótnie, a później pomalowałem na czarno jedną stronę, a drugą na biało. Właśnie chodziło mi o to, o takie odbicie tych kolorów. Dosyć fajnie, fajnie to wygląda. Dlatego może też ta, ta, ten wzór nie jest tak dobrze widoczny. A później, kiedy to już było, maska była odbita, później to było pomalowane tym gesso białym i czarnym. Zresztą tak samo pad, i on już był przyklejony. Wtedy użyłem mgiełki też Lindy Starburst, ale z kolekcji Moon Shadow Mist i ona się nazywa, zaraz wam powiem, Long John, Long, <laughs> Long John Silver, czyli taka fajna srebrna. Ona nie nadaje za, za dużo koloru, tylko właśnie e, takiej, takiej opalizacji jak gdyby. Trochę zmienia, prawda, kolor, bo to był taki mocny czarny, ale, ale nie aż tak bardzo nie ingeruje, także pokażę. Mhm. Ja na tych swoich mgiełkach, przynajmniej z tej kolekcji Moon Shadow Mist, właśnie przykleiłem sobie yy, takie karteczki z tam bodajże z bloku jakiegoś akwarelowego, yy, spsikane właśnie tą mgiełką, żeby lepiej widać efekt, bo nie zawsze to, to co jest na obrazku, oddaje jak gdyby to. I, i tutaj właśnie yy, nawet na tej karteczce nie widać, ale w tych mgiełkach ogólnie chodzi o to, że jeżeli się spryska jakąś powierzchnię yy, i gdzieś tusz nagromadzi się w większej ilości, a gdzie indziej mniej, to tam, gdzie jest jego mniej, to będzie jasny kolor, a tam, gdzie będzie go więcej, to będzie taki opal-, opalizujący właśnie, jak w tym przypadku właśnie taki jak gdyby a la fiolet, coś w tym przypadku, coś w tym stylu. No i tutaj tak samo właśnie do podkreślenia gdyby niektórych elementów użyłem wosków opalizujących. Także tak samo tutaj jest użyty chociażby tutaj ten wosk opalizujący brązowy. Tutaj jest użyty, a, dobrze pokazuję ten, to jest kolor Graceful Mint, a kolejne to są właśnie Ametyst, Chic Viola i Graceful Mustard. Jaj. Dobrze, dobrze. No, także to wszystko tak dla podkreślenia właśnie jest zrobione i tak samo tło. Ono było trochę takie za jednolite, to gdzie indziej właśnie zrobiłem te przetarcia w postaci właśnie tej, tej żółtej, czy takiej właśnie e, miętowej właśnie, e, miętowego tego wosku. E, I takie właśnie w te dwie prace, przynajmniej w takim podobnym stylu właśnie, jak gdyby e, komputerowo e, użytkowym. <laughs> Kupiłem ostatnio dwie fajne ramki. Ramki nie, to też nie ramki do końca, to są pudełka, chociaż one nie są zamykane, ale wzór jaki mają, no jest po prostu świetny. I udało mi się dostać ostatnie dwie właśnie w przecenie e, po pięć złotych każda. I naprawdę było warto. Pokażę Wam moją pierwszą już skończoną.
O, i to jest właśnie taka ramka na bazie właśnie tych rombów. Tu z boku ma taki fajny, fajny motyw po bokach, tutaj nie. Także albo to może być jako pudełko, a może być też do powieszenia. Oczywiście za bardzo nie ma na czym tego powiesić, ale jak najbardziej e, można by dorobić jakiś haczyk i to też wtedy mogłaby być taki a la shadow box, e, czy, czy właśnie taka ramka. Natomiast to, to jest pudełko i tutaj e, w tym pudełku jako tło użyłem mojej, e, mojej pracy, czy też bardziej pracy eksperymentalnej z e, akwarelkami w płynie, e, którą, która gdzieś tam sobie leżała. Postanowiłem, no tam chciałem jakiś papier użyć gotowy, prawda, ale myślę sobie, kurczę, no to też fajnie, fajnie wygląda całkiem i nie powinno się to jakoś niszczyć podczas, podczas użytkowania czy przechowywania czegokolwiek tam. A dalej użyłem czegoś nowego, <laughs> co niedawno zakupiłem. Masa kryształowa. No, może tak wam pokażę. To jest masa kryształowa firmy, firmy Renesans. Jest naprawdę świetna. To jest taka jak gdyby pasta strukturalna, chociaż dosyć rzadsza, właśnie z tymi, z tymi kryształkami w środku. O, złapię. O. I, i całkiem fajne. Ja właśnie pędzelkiem tak nakładałem na krawędzie tego, tego właśnie szkieletu. Poza tym on był na początku wyjmowany. Ja go przykleiłem, żeby jednak gdzieś tam się nie luzował. I tak powoli pędzelkiem takim małym nakładałem właśnie na wszystkie te krawędzie. Mam nadzieję, że dobrze to widać. I tak, i teraz się zastanowiłem, kurczę, fajnie wyglądają już po wyschnięciu te właśnie kryształki, takie przeźroczyste częściowo, ale mówię, no, czegoś mi tu brakuje oczywiście, co nie? E, I postanowiłem, skoro to tło jest akwarelowe, no to tak samo z akwarelkami pokoloruję właśnie te krawędzie. No ten wzór taki trochę dziwny był, więc nie do końca byłem pewien, jak to zrobić, ale, ale wymyśliłem, że właśnie w takim samym stylu każdy inny będzie trochę pod innym kątem e, z, zrobiony. I akwarela w płynie e, firmy, firmy Liquor, bodajże Liquarel. Mhm, to są te. To są bardzo fajne kolorki. Właśnie ich używałem do takich pierwszych wprawek w malowaniu na papierze akwarelowym, jakichś tam moich różnych kompozycji. Bardzo fajnie się rozprowadza, jest taka całkiem rzadka, ale bardzo wydajna. No i tak właśnie tutaj powoli pędzelkiem na, na te kryształki yy, Na te kryształki właśnie nakładałem te kolory i zaraz zobaczymy, czy będzie to dobrze widać. A tam w tle to wcześniej właśnie na, na, na tym papierze akwarelowym robiłem różne splasze yy, takim pisakiem białym z Sharpie. Mhm. Także fajnie, fajnie się, się nim robi te splasze, one są też trochę takie przestrzenne. Co prawda można robić też zwykłym rozwodnionym nieco gesso i to też będzie fajnie. A na koniec postanowiłem właśnie dodać te perełki. Zeszły mi prawie wszystkie, <laughs> bo tu całkiem sporo tego jest. Ale, ale to też dodaje fajnie uroku i trochę tę bielą rozświetla, rozjaśnia tą pracę. A druga ramka zresztą, o, tak jak wam mówiłem, ta, ta kratka jest na początku wyjmowana. Ona teraz jest pomalowana białym gesso firmy Deco Art Media. Całkiem fajne, fajne i, i o fajnej konsystencji. Fajnie się nakłada. I to jest to. A tutaj jest właśnie jeszcze ta moja e, niepokolorowana, nieozdobiona, ale pomalowałem ją białym gesso i dodałem właśnie taką fajną maskę pastą strukturalną, y, która jak gdyby pokazuje, co, co może w niej być trzymane w tym pudełku, prawda? Czyli wszelkie różne drobiazgi jakieś, e, które, które mogą się przydać, które się wykorzystuje na przykład na co dzień gdzieś tam do użycia, albo w swoich pracach, albo, albo na biżuterię, albo na jakieś inne takie fajne, fajne rzeczy. No i, i to dopiero będzie powstawało. No, możemy. Trochę po, po dodaniu tego gesso ta, ta ramka ciężej wchodzi, ale ona później i tak będzie przyklejona medium żelowym, czyli to będzie mniej więcej wyglądało tak. I ten wzór całkiem fajnie y, tam y, widać. No i to będzie kolorowane, tak sobie wymyśliłem, że pokoloruję to mgiełką też Lindy's y, Starburst, y, też z kolekcji tej właśnie mojej poprzedniej Moon Shadow Mist. Całkiem sporo tego zostało. A nazywa się to Tawny Turquoise. Czyli właśnie ona tutaj widzicie, że zresztą tak jak wcześniej mówiłem, w miejscach, gdzie jest mniej nagromadzonego tego pigmentu, to jest właśnie taki brąz, a w tych, w tych miejscach właśnie jest taki fajny, fajny odcień właśnie opalizujący mocno. I właśnie tej mgiełki będę chciał użyć wewnątrz, a, a sam ten szkielet ramki jakby pokoloruję na inny, na inny kolor. Jeszcze nie mam sprecyzowanej wizji, jak ta ramka będzie wyglądała. Także myślę, że to na razie <clears throat> na tyle, trochę zachrypłem.
To na razie na tyle. Jest jeszcze w przygotowaniu, w przygotowaniu kilka innych prac, za które się wezmę szybciej lub później i na pewno Wam pokażę. Także jak widzicie, całkiem, całkiem zajęty jestem tutaj kreatywnie, ale lubię to, uwielbiam. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba to moje vlogowanie i dajcie mi o tym znać. Cześć! Ok, teraz Wam pokażę moje właśnie drugie pudełko, które, które ozdobiłem. E, Tym razem, że tak powiem, bardziej mediowo, czyli to tło, które Wam pokazywałem, odbite z maski, teraz zostało pokolorowane. I zaraz Wam powiem jak, czyli zresztą pokazywałem Wam tą mgiełkę turkusową. Później te brzegi tutaj pomalowałem tą, tym woskiem, który nakładam na palec i po prostu rozcieram. Tak samo tutaj w niektórych miejscach też tak jest. <clears throat> I, i teraz tutaj już, że tak powiem, nic nie przyklejałem. Ta, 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 ten szkielet jak gdyby tej ramki już jest przyklejony. I, i to też po wierzchu pokolorowałem e, woskiem opalizującym, bodajże to był ametyst. Mhm. To był ametyst, tak, bo fioletowy jest trochę jaśniejszy. A na dodatek, jako że ta ramka była malowana, e, pudełko, jako że ono było malowane z przeźroczystego na czarne, to boki, zobaczcie, jaki fajny efekt wyszedł, no po prostu, po prostu super. Mam nadzieję, że to widać. I tutaj po prostu nałożenie tego, tego, tego wosku, mimo że on się dosyć ciężko rozciera, daje naprawdę świetny efekt. I tak samo z tej strony, gdzie nie było żadnych wypukłości, tak samo na płaskiej powierzchni można ładno, ładnie, fajnie nałożyć ten, ten motyw. I tylko tutaj został ten biały właśnie kolor, już no, <laughs> nawet widać wzór oryginalny maski. I myślę, że to też ma fajny taki fajny efekt robi. Natomiast tutaj z góry to pudełko wygląda właśnie w takich kolorach brązowo-turkusowych z dodatkiem właśnie jeszcze tego brązu opalizującego. I tak to wygląda. I teraz jeszcze ostatnią, <clears throat> ostatnią pracę, przepraszam, ostatnią pracę No dobra, przedostatnią, bo jeszcze Wam pokażę jedną jednak. Jak już nagrywam filmik, to, to Wam pokażę hurtem, prawda? E, także jedną z prac właśnie, którą, e, którą robiłem jakiś czas temu, to był właśnie e, to był właśnie ten kawałek drewna, w którym był wydłutowany napis. Zresztą pokazywałem go, jak on w stanie surowym wygląda w moim poprzednim vlogu. A teraz to wygląda tak. Zobaczcie, jak, <laughs> jak to fajnie się, się odbija od światła. Te, te, te napisy pociągnięte, także w sumie tutaj jest bardzo dużo wosku użytego, bo i, i tutaj w tej, w tej obramówce i wszystkie, każda, każda litera jest pociągnięta nie dość, że jednym kolorem wosku, ten główny to jest, nazywa się teal, natomiast te krawędzie jeszcze wziąłem, lekko pokolorowałem tym, bro, tym, tym <laughs> woskiem brązowym, cast bronze. I żeby ogólnie trochę, trochę tutaj, że tak powiem, zepsułem w pewnym momencie tą pracę, ponieważ już miałem wszystko fajnie zrobione, miałem pokolorowane te, te, te słowa, te literki i chciałem tutaj zrobić coś, coś ciekawego, bo no to w sumie tak nic nie było. I pomyślałem, dobra, nałożę pastę do spękań, taki preparat, ale nie, w ostatniej chwili dopiero sobie zdałem, że tak powiem, sprawę z tego, że to nie jest przeźroczysty preparat do spękań. <laughs> I tak czekam, kiedy on wyschnie, a tu się nagle okazuje, prawda, że, że tak nie będzie. No i mówię, no dobra, to nie może tak być. Wszystko z powrotem na, na czarno, czarnym gessem. No jest to gesso właśnie z Fertini Arts. E, bardzo fajne, o bardzo fajnej konsystencji. No i mówię, no to dobra, od nowa. <laughs> Na szczęście tego wosku tak dużo nie schodzi, tak naprawdę on jest bardzo wydajny, więc od nowa, od nowa to zrobiłem. Tutaj trochę widać nawet tej pasty pękającej. Przy czym to już jak gdyby ten efekt został zakryty przez, przez no to czarne gesso. A później po prostu postanowiłem jeszcze dodać jakichś tam kolorków dodatkowych właśnie tu w tych miejscach, gdzie, gdzie było czarne, na czarno pomalowane. No i wyszło coś takiego. Tutaj, żeby to zawiesić jakoś, pokażę Wam, to wbiłem gwoździk i go tak wygięłem. Jako że on tutaj, ta ramka nie ma, nie ma żadnego, żadnego zaczepu, to jest też dobry, dobry pomysł na, na szybki montaż. I tak to wygląda. Tutaj jeszcze są właśnie przyklejone te takie dotsy.
E, takie fajne jak gdyby z perełek zrobione, ale to są takie właśnie przy, przy, przyklejane już z klejem. I tak to wygląda. Całkiem, całkiem, całkiem mi się podoba. Natomiast coś, co skończyłem w sumie dzisiaj, a nawet chyba prawdopodobnie to jeszcze nie jest skończone, to kotwica. Też wam ją pokazywałem na pewno. I teraz właśnie, mając już na uwadze to, że właśnie tą pastę spękającą, którą użyłem tam, postanowiłem właśnie zrobić taką trochę zniszczoną, jednak trochę, no może nie tak do końca wyszło, ale, ale jestem zadowolony z efektu. Może jeszcze coś dodam do tego. W każdym razie tak wygląda moja kotwica. Zobaczcie, jakie fajne są spękania. Mhm. I teraz y, tutaj chciałem na obrzeżach ogólnie dodać y, jakiś taki efekt y, sieci czy czegoś, że ta kotwica jest w nie zawinięta, ale w końcu wyszło na to, że przykleiłem od, drugą, od drugiej strony przykleiłem e, gazę i zobaczcie, jak na krawędziach fajnie wyszło. Ona była przyklejona i później oczywiście moim ulubionym kolorem, czyli ten e, cast bronze e, z wosków Creative Expressions właśnie. E, zobaczcie, jak to jest fajny efekt. Świetnie opalizuje i no i w połączeniu z tą gazą już automatycznie strukturę ma taką fajną. Także o, to jest, to jest ta moja kotwica. Gdzieś do powieszenia. E, być może jeszcze coś dodam, jakiś efekt do niej, chociaż tak mi się podoba w takim stylu, jakim już, jakim jest. I to tyle. I to, że tak powiem, na tyle z moich, nowo, z moich nowych prac, które, które robię. Jak je skończę, na pewno wezmę się za coś innego jeszcze, tym bardziej, że mam pudełko do skończenia. Jeszcze jedno pudełko, jeszcze coś i album do dokończenia, więc trochę tego będzie. Będę starał się wam to pokazywać. Oczywiście no, nadal nie mam tego nawyku, żeby mówić do was, a nie do siebie w wizjerze, w ekraniku. E, także będę starał się pokazywać wam te moje efekty moich twórczych działań. A powiem wam jeszcze jedno, bo właśnie jestem bardzo szczęśliwy, e, ponieważ jutro e, w pracowni, a i zaraz zerknę na ściągę, w pracowni niebanalnie kreatywnej Małgorzaty Szutko odbędą się warsztaty z, z Karolą Witczak, na które się zapisałem. No i jest, nie mógł się już doczekać, także no to już jutro na szczęście. Ja zapisałem się na warsztaty z kartek akwarelowych. O. I to, i to powinno być coś ciekawego. Cztery godzinki, także fajnie. I właśnie dla Karoli przygotowałem taki drobny upominek w postaci, no jak myślicie, w postaci tych pudełek. <laughs> Tak, także i tak na szybko to, to właśnie ostatni kończyłem. A mi się odzywa alarm, to znaczy, że zaraz zaczyna się mój film. Także trzymajcie się, cześć. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten film. Pa!